Jeżeli jesteś specjalistą albo menadżerem w tej albo innej organizacji i chciałbyś się w niej rozwijać, to ten podcast jest dla Ciebie. Nazywam się Monika Borowicz i z trenerami firmy Integra Consulting Poland rozmawiam na tematy biznesowe, rozwojowe, tematy związane z karierą. Dzisiaj moim gościem jest Marek Małkowicz.
Dzień dobry, cześć.
I chciałabym, Marku, porozmawiać z Tobą na temat pokolenia Z na rynku pracy.
Mhm.
Tematu ym, bardzo szeroko komentowanego już w różnych publikacjach, ale chciałabym podpytać o ten kontekst, który mógłby naszym słuchaczom ułatwić dostosowanie y, miejsca pracy, miejsca w strukturze organizacyjnej, y, menadżerom, pomocy trochę ludziom, którzy, no wszyscy jesteśmy na pokolenie Z skazani w pewnym sensie, zatrudniamy ich do różnych, na różne stanowiska, do różnych firm. Są naszą przyszłością, przyszłością tego kraju, przyszłością na rynku pracy. W związku z tym, jak zrobić najlepszy użytek z pracowników pokolenia Z i jak dostosować swoje organizacje do tej zmiany pokoleniowej, która nadchodzi.
No pytanie zadałaś, Moniko, z wysokiego C, bo te informacje, które napływają od firm, z którymi współpracujemy, czy są to firmy produkcyjne, czy usługowe, że pojawia się bardzo wiele problemów komunikacyjnych, problemów z motywacją, z szybkim odchodzeniem z firmy, takich świeżo zatrudnianych młodych osób.
Mhm.
I oczywiście w Polsce mamy też problem z szybkim przyklejaniem etykietek różnym grupom, nie tylko osobom młodym, w postaci tak zwanych zetów, czy tak jak młodzi mówią, ty boomer.
Mhm.
Wydaje mi się, że tutaj należałoby chyba powiedzieć o tym, w jakich czasach żyjemy, że te czasy, w których wzrastały młode osoby, a badania przytoczone przez Jonathana Haidta w tej książce, wiele badań, Niespokojne pokolenie, pokazują, że w okresie dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące piętnastego, kiedy weszły na rynek smartfony, one całkowicie, mówiąc kolokwialnie, przemieliły mózgi młodego pokolenia.
Mhm. Uzależniliśmy nasze dzieci od smartfonów.
Tak. Od smartfonów to jest jedno, ale w, tym, w to miejsce nie było zabawy. Dzieci przestały się bawić, zaczęły się bawić tylko w świecie wirtualnym. A zabawa to jest na przykład ryzyko, to jest na przykład nawiązywanie kontaktów przy okazji zabawy w piaskownicy. Teraz efekt jest taki, że młode osoby, które przychodzą do firmy, nie chcą nawiązywać kontaktów z innymi ludźmi. Nie są gotowe podejmować ryzyka.
Oczywiście nie dotyczy to wszystkich, bo na przykład w naszej firmie pracują takie osoby, które są z tak zwanych zetek i są wzorami kreatywności, otwartości, współpracy, zaangażowania i znam wiele takich młodych osób.
Mhm. Mhm. Co nie oznacza, przepraszam, że ci przerwę, że sto procent osób, które, e, zatrudniliśmy, e, że zakończyło się to, ten projekt powodzeniem.
Tak. Powodzeniem, tak, tak. I tutaj ym, kwestia jest tak naprawdę po stronie najpierw działów rekrutacji, żeby dobrze rozpoznać, jakie osoby przyjmujemy do firmy.
Mhm. To jakie osoby przyjmować? Jakie są takie wskazówki dla działów rekrutacji, dla rekruterów, dla działów personalnych?
Mhm.
E, no bo pokoleniowa zmiana nadeszła.
Mhm.
E, do wyboru mamy kandydatów młodych, często bardzo dobrze wykształconych. Jest to nieraz pierwsza, nieraz trzecia ich praca, w zależności jak szybko zmienili poprzednie.
Mhm.
Na co powinniśmy zwrócić uwagę w tych takich rzeczach, wiesz, nie napisanych w C V?
E, To zależy, gdzie jest e, firma, którą reprezentujesz, w jakim e, miejscu. Ostatnio prowadziłem projekt dla firmy z małej miejscowości piętnaście tysięcy osób, e, gdzie mieszka, i firma rodzinna, która tam funkcjonuje ponad trzydzieści lat, nie mają młodych ludzi do pracy, a ci, którzy s- przychodzą, często e, siedzą w, siedzą w telefonie, zamiast śniadania piją energetyki, nie chcą w ogóle z nikim e, rozmawiać, pod byle pretekstem biorą zwolnienia lekarskie, czy co chwilę zwalniają się, żeby wcześniej wyjść e, z pracy, że generalnie nie dowożą, że taka osoba jest problemem dla e, takiego kierownika liniowego, który na przykład ma w tej chwili czterdzieści trzy lata i jest z pokolenia Y, najbardziej zaangażowanego pokolenia, jakie może być w tej chwili na rynku pracy.
Mhm. Mhm.
I jeżeli jeszcze oni widzą takich młodych ludzi, to powiem tak, nóż im się w kieszeni e, otwiera. My się tutaj staramy, natomiast musimy hołubić, troszczyć się o tych, którym się za przeproszeniem pracować nie chce. I teraz, żeby nie popaść w skrajność.
No właśnie, bo, bo co możemy z tym zrobić? Wiesz, masz konkretny case tej, tej firmy, takiego kierownika, myślę, który dla tych pracowników jest kluczową osobą, z którą oni współpracują na co dzień.
Mhm.
Czyli co może zrobić taki kierownik, żeby do tej odpowiedzialności, zaangażowania, chęci pracy, e, pobudzić tych pracowników?
Mhm. Jeżeli e, dział H R ma jakikolwiek wybór, w przypadku tej firmy nie mają wyboru. Oni muszą brać po prostu tych, którzy są i ci kierownicy są skazani na bycie e, sekretarką, psychoterapeutą, terapeutą zajęciowym, kimś, kolegą, który potrafi rozmawiać o, o trudnych tematach, pod warunkiem, że druga strona chce.
Mhm.
To jeżeli jest jakikolwiek wybór, no to działy rekrutacji muszą się pytać o, o to, co młody człowiek robił w okresie dojrzewania. Czy miał jakiekolwiek obowiązki domowe na przykład, tak? Bo jeżeli miał obowiązki domowe, nie wiem, wychodził z psem, pakował zmywarkę, sprzątał swój pokój, to już jest duży plus dla takiej osoby.
Mhm.
Czy tylko spędzał czas w telefonie komórkowym bądź w grach komputerowych, czy miał jeszcze oprócz tego na przykład jakieś hobby sportowe, czy grał na jakimś instrumencie. Wszystkie takie dodatkowe aktywności, które uczą samodyscypliny, skupienia, skupienia na dowożeniu do końca tego efektu, na którym mi zależy, albo na przykład czytał książki, to wszystkie takie e, doświadczenia z młodości będą działały na korzyść i takie osoby należy zatrudniać, że nie mają, nie są jakby przeprogramowane, tak jak Jonathan Haidt pisze, że potrafią funkcjonować w tym świecie, skupiać się, współpracować z innymi, pokonywać trudności.
Mhm. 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 Okej, czyli ty mówisz o takich elementach, na które warto zwracać uwagę w wywiadzie e, rekrutacyjnym, e, tam gdzie mamy wybór.
Tak. Tak.
Jeżeli takiego wyboru, tak jak mówisz, nie ma, potrzebujemy iluś ludzi do pracy, zatrudniamy tych, którzy przychodzą i wykazują motywację do tego, żeby tą pracę podjąć, e, to mamy tego menadżera liniowego, kierownika, w zależności od tego, w jakim dziale pracujemy, który sobie z tymi ludźmi, którzy przyszli, na których wybór on nie miał wpływu, musi poradzić.
Mhm. Tak.
Czy masz takie mm, praktyki, doświadczenia, obserwacje, które pokazują, wiesz, takie e, najlepsze rady, którymi moglibyśmy się podzielić z menadżerem, który dostaje pod skrzydła takich pracowników młodych, bez tego wykształconego, wiesz, etosu pracy?
Mhm. Najpierw e, chciałem przybliżyć takie pojęcie okna tolerancji, tak? Czyli na ile młodzi ludzie są w tej chwili odporni na silne bodźce, sytuacje trudne, a z drugiej strony na ile są odporni na monotonię e, pracy.
Mhm.
I jak pokazują badania przytaczane przez Haidta, mm, poziom e, zaburzeń psychicznych różnego rodzaju, depresji, uzależnień jest na tak ogromnym poziomie w tej chwili u młodych ludzi, że byle sytuacja jest w stanie spowodować u nich tak naprawdę jeszcze po pandemii e, utratę motywacji do pracy, utratę możliwości współpracy z innymi czy, czy skupienia. I teraz jeżeli wiemy, że ci, te osoby, które przyszły, mają niskie okno tolerancji, to menadżer powinien trochę więcej czasu im niestety poświęcić.
Mhm. Z tym się konfrontujemy. Mhm.
Czyli mieć może mniejszą rozpiętość zarządzania, nie, nie piętnaście osób, jeżeli jest taka możliwość, czyli na przykład mieć dziesięć osób pod sobą, jedenaście, albo jeżeli ma te piętnaście, to ma takiego starszego brata, starszą siostrę, czyli swojego zastępcę, który poświęca im czas. I teraz na co poświęca ten czas?
Na spokojną rozmowę. Nie może być tak, że zacznie mówić pobudzony do takiej osoby, bo to okienko tolerancji zaraz piszczy, że on już, że on już nie jest w stanie się skupić.
Mhm. Się zmniejsza.
Za chwilę musi sięgnąć po telefon, żeby rozładować napięcie. Czyli być w takim dobrym nastroju, w kontakcie, mówić dużymi literami do takich osób. I oczywiście prosić o powtórzenie. Czyli co masz do zrobienia dzisiaj? Na czym polega twoje zadanie? I teraz musi się liczyć z tym, że nawet po jednokrotnym powtórzeniu przez e, tego pracownika, on za chwilę zapomni o tym, o czym, e, czym się miał zajmować.
Mhm. Mhm.
I częstsze sprawdzanie tego, co młodzi ludzie robią, pytanie ich, na jakim to jest etapie, czy są jakieś trudności. Taki trochę idealny rodzic, którego każdy, każdy z nas chciał i chce nadal mieć, żeby był ktoś taki, kto wyciągnie pomocną dłoń, porozmawia, niekoniecznie przytuli, ale pomoże rozwiązać różnego rodzaju problemy.
Mhm. Yy, to wszystko brzmi bardzo dobrze, natomiast wiesz, takie mam poczucie, że jesteśmy w takim trochę kłopocie, bo przecież K P I, e, wskaźniki biznesowe, efektywność produkcji, efektywność procesów zakładanych nam jako plan do zrealizowania tym przełożonym menadżerom, szefom firm, nie uwzględnia często przecież tego zwiększonego czasu na wdrożenie, na obniżenie tej efektywności ze względu na pracowników, którzy przychodzą.
Mhm. Mhm.
Oczywiście mamy ten jakiś okres wdrożenia, w którym zakładamy, że ktoś nie jest wydajny w stu procentach, ale później te wskaźniki efektywności jednak nie pozwalają na to specjalne traktowanie tego pracownika zbyt długo.
Mhm.
I zastanawiam się teraz, wiesz, jak zmotywować tych ludzi, czy to jest tak, że ta porcja obowiązków powinna być jakaś ograniczona, czy powinni mieć mniej zajęć, żeby móc być dobrym w tym i dopiero poz-, poznawać kolejne rzeczy. Nam widzę, że się to sprawdza wewnętrznie w organizacji, że jakby ten zakres obowiązków jest taki sam analogiczny jak tych stra-, starszych pracowników, ale jakby dostają kolejną paczkę czy etap, do którego wchodzą, krok po kroku, dopiero jak się już mają takie poczucie, że sprawdzają się w tych obowiązkach, które dostają w małych porcjach czy mniejszych porcjach, żeby móc się w nich wykazać i budować to swoje poczucie pewności siebie, że robię to dobrze.
Mhm.
I w związku z tym też pracować na tą, wiesz, pochwałę, docenienie, żeby dostać tego lajka przysłowiowego.
Mhm. Tak. Czyli musi mieć swoistego mentora obok siebie taka osoba, tak jak, tak jak powiedziałaś, i to się sprawdza też u nas w organizacji.
Mhm.
Nie wszystkie organizacje e, są tak e, jakby przygotowane do tego, że te przysłowiowe zrzucanie celów na dół, że menadżerowie średniego szczebla muszą dowozić te, te wskaźniki.
Mhm.
Nie wszystkie organizacje są na to gotowe. I, i często, kiedy jest ta jednostronna komunikacja z góry i z drugiej strony o problemach nie meldować, no to najbardziej na tym cierpi średni szczebel zarządczy, bo oni muszą to wszystko ogarnąć. I teraz ten średni szczebel zarządczy musi sobie radzić poprzez to, żeby miał takich starszych braci, starsze siostry, które pomagają tym, e, tym młodym ludziom ogarniać tą rzeczywistość.
Mhm.
Jest jeszcze pewna praktyka, z którą się też spotkaliśmy u jednego z naszych klientów w dużej sieci retail, gdzie pracownik, który przychodzi do firmy, przez trzy miesiące pracuje na różnych stanowiskach.
Mhm.
I teraz być może to byłoby świetne rozwiązanie właśnie dla tych młodych ludzi, którzy, jak pisze Jonathan Haidt, zostali przez nas rodziców wysłani na Marsa, kompletnie oderwanego od rzeczywistości, nie znają realiów, płacy, pracy, zaangażowania, problemów, które się pojawiają, że praca na różnych stanowiskach na początku, czyli praca przy kasie, przy wykładaniu towaru, praca w księgowości, pozwoli tym młodym ludziom trochę zobaczyć, na czym w ogóle życie polega.
Mhm.
Czyli taki staż przygotowujący do pracy w różnych miejscach.
Mhm.
To jest jedno rozwiązanie.
Czyli takie rozszerzenie świadomości na temat tego, co mógłbym robić w danej organizacji, czym się zajmują poszczególne stanowiska, ale też sprawdzenie siebie, co mi najbardziej by odpowiadało, w czym ja się mogę sprawdzić najlepiej.
Tak. Tak. Kolejna rzecz, to już powiedzieliśmy, to trzeba jeszcze raz powtórzyć, jest ten opiekun taki właśnie spokojny, który dba o to, żeby pracownik był zainteresowany, zaangażowany, bo ta uwaga jest tak rozstrojona u młodych ludzi, że oni bardzo szybko tracą zainteresowanie i muszą się przełączyć na coś innego, po, po pokolenie A D H D i A D D.
Mhm. Ale być może, wiesz, to brak zaangażowania wynika z tego, że nikt nie dostrzega, nie wiem, tych chęci, tego, że mi dobrze poszło, wiesz. Myślę sobie, że tutaj też my, menedżerowie, ludzie, którzy wdrażają tych ludzi do organizacji, mamy pewną pracę do odrobienia.
Mhm.
Kiedyś przychodzili ludzie, y, którzy wiedzieli, na czym polega dana praca, dane stanowisko, albo byli na tyle zdeterminowani, żeby podjąć tą pracę, że się jej po prostu godzinami, często po godzinach uczyli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dzisiaj trochę ten obowiązek spada na nas. Zawsze to był nasz obowiązek, ale wcześniej nie tak konieczny. Nie był warunkiem koniecznym do budowania efektywności pracowników. Dzisiaj on jest warunkiem koniecznym, żeby doceniać, dostrzegać, dawać feedback. To, co przez lata w organizacjach było przecież zaniedbywane.
Jakby rozwijasz to, o czym powiedziałem wcześniej, że taki trochę idealny rodzic, który patrzy na ciebie, poświęca ci chwilę uwagi, pyta co u ciebie, e, interesuje się tym, co mówisz i nawet jeżeli po drugiej stronie jest jakiś opór, niedowierzanie, no bo z tym właśnie młodzi ludzie mieli problem, że nie mieli tych bezpośrednich relacji, bo rodzice byli zmęczeni albo e, zostawiali ich z telefonami komórkowymi, nieobecni generalnie, tak, bo pracowali albo byli zmęczeni.
Mhm. Nieobecni, bo pracowali. Mhm.
I teraz ten menadżer trochę tą funkcję rodzicielską pełni. To są czasami jedna, dwie, trzy minuty na, na rozmowę.
Kolejna rzecz to jest właśnie to docenianie za te małe rzeczy, czyli bycie takim właśnie mentorem, który pomoże tej osobie się rozwinąć i co chwila towarzyszenie tej osobie, wskazywanie jej tego, co może robić dalej, ale to jest świat idealny. No w większości firm takiego myślenia, ja jeszcze się nie spotkałem z takim myśleniem, żeby był taki mentoringowy system właśnie dla tych młodych pracowników.
Mhm.
W niektórych firmach to może raczkuje, natomiast generalnie w kapitalizmie nie jest to mocna nasza strona.
To w takim razie, wiesz, nie ma nadziei?
To jest poruszanie się jak w tym okienku tolerancji, tak? Że albo jest nudno, albo jest za trudno, że musimy wybierać ludzi którzy, z tych, którzy są na rynku i dawać im to optimum takiego stymulacji, zainteresowania i liczyć się z tym, że po trzech miesiącach niektórzy z nich będą chcieli odejść.
Mhm.
Nie ma się co załamywać takimi sytuacjami. Jeżeli po trzech miesiącach albo nawet po dwóch tygodniach powie, że jemu jest tutaj niefajnie, tu nie ma dobrej atmosfery, że czasami musi pójść do drugiej firmy i czasami wróci nawet, kiedy się przekona, że tutaj u nas naprawdę są fajne warunki pracy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także wszyscy będziemy mieli coraz więcej pracy z tym. Zarówno działy H R, menadżerowie, zarządy, no i oczywiście firmy doradczo-szkoleniowe.
Myślę sobie też, że mm, budujemy często wyobrażenie, szukając pracowników w takich programach employer brandingowych, marketingowych, wyobrażenie, e, próbując ściągnąć pracowników, wyobrażenie, że tutaj będzie idealnie, że będziemy o ciebie dbać, że będą owocowe czwartki, że będzie pięknie i kolorowo i później sami trochę jesteśmy sobie winni, bo przecież zapominamy o powiedzeniu też takiej po prostu prawdy w tej reklamie stanowiska pracy, że jest dużo zajęć, że potrzebujemy twojego zaangażowania, że to nie tylko są te benefity z pracy w danej firmie, ale też konkretne oczekiwania, które przed tobą stoją.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy nie masz też takiego poczucia, że trochę jest do odrobienia prac domowych przed przedsiębiorcą, przed menedżerami, właśnie H R-ami?
No to jest trudne wyzwanie, dlatego że przedsiębiorcy nie mogą się ze sobą dogadać, czy firmy, i powiedzieć, że przestajemy prowadzić programy employer brandingowe, bo mamy pokolenie, które cały czas uważa, że trawa u sąsiada jest bardziej zielona. Zresztą to nie tylko tego pokolenia dotyczy, ale teraz ten proces szybciej się przełącza na szukanie czegoś nowego w głowach młodych ludzi.
Mhm.
Trzeba to potem zdyskontować. Trzeba potem odrobić pracę, kiedy już te oczekiwania zostały wywindowane do niebotycznych rozmiarów, że zacząć rozmawiać o tym, jak wygląda życie, jak wygląda praca, jakie są obowiązki i patrzeć na reakcję z drugiej strony. Tak jak badania, które pokazują, że dziewięćdziesiąt siedem procent klientów nie, nie daje informacji zwrotnej.
firmom, które im sprzedają usługi czy, czy produkty, po prostu odchodzi.
Mhm.
Tak samo się w tej chwili zaczyna dziać z młodymi pracownikami, że ten menadżer, ten dział H R musi cały czas patrzeć na tą reakcję niewerbalną po drugiej stronie.
Mhm, mhm.
Czy naprawdę są zadowoleni, czy są niezadowoleni, czy są w ogóle na pokładzie.
Ale ponieważ ich potrzebujemy, potrzebujemy młodego pokolenia, żeby rozwijały firmy, żeby pracowały, to potrzebujemy być może dojść do tych powodów i przyczyn odejścia, zrozumienia też głębszego tych powodów.
Mhm.
Czy twoim zdaniem takie rozmowy, exit interview, wiesz, na odchodne, sprawdzenie dlaczego w przypadku młodego pokolenia mają sens?
Mhm. Zawsze mają sens, dlatego że za mało jest tego typu praktyk.
Mhm.
Często firmy czy menadżerowie wolą zamieść temat pod dywan, a dowiedzenie się, jak jest naprawdę, to jest droga do tego, żeby coś poprawić. Natomiast trzeba to podzielić przez pięć, bo często są to w ogóle niezweryfikowane oczekiwania tych młodych ludzi, o których pracownik firmy może po raz pierwszy się dowiedzieć.
Mhm.
Na przykład oczekiwałem, że ktoś mi będzie serwował kawę tutaj, albo że będę mógł wychodzić wtedy, kiedy chcę, no bo to było w reklamie na przykład, tak?
Mhm.
Czy że będą karnety, czy że będzie siłownia, z której mogę korzystać. Jeżeli nie było tej wymiany z, z pracownikiem na temat jego oczekiwań, no to nie dziwmy się potem, że po tym exit interview dowiemy się o rzeczach, które uwa- będziemy uwaza- uważać, że są z Marsa.
No ale nawet rzeczy z Marsa możemy później zweryfikować na tych rozmowach, na których zatrudniamy i wdrażać te wszystkie wskazówki.
Tak. Czyli kontakt musi być. Cały czas kontakt z takim młodym człowiekiem.
Tak. Bycie w relacji.
Tak.
Myślę, że to jest najlepsze podsumowanie dzisiejszego naszego spotkania. Myślę, że to temat głęboki, jeszcze nie raz do niego będziemy wracać. Życzmy sobie powodzenia i wszystkim młodym ludziom na rynku pracy. Bardzo dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie.
Też ci, Moniko, dziękuję.
A jeżeli dla Państwa ten temat był również interesujący, to zapraszam do oglądania naszych kolejnych podcastów i subskrybowania naszego kanału na YouTube. Bardzo dziękuję.